Dzień dobry Państwu, Remi Kubicki, witam serdecznie już po raz drugi w studiu Pyrzyce. Dzisiaj festyn rodzinny przy parafii pod wezwaniem Matki Bożej Bolesnej w Pyrzycach. Zapraszam serdecznie na relację z dzisiejszego festynu.
Zapraszamy serdecznie.
Ile prawdy jest w piosence, gdy się śpiewać chce. Nigdy mnie nie pytaj więcej, czym ta podróż jest. Nie czując dni, godzin i lat, nie licząc zysków ani strat. Okrążamy, opływamy wokół świat. A jeśli drugi widać brzeg, muzyka to najlepszy lek. Ona jest jak w długiej trasie, piąty bieg.
Dzisiaj na festynie nie tylko mieszkańcy tutejszej parafii pod wezwaniem Matki Bożej Bolesnej, ale również inni mieszkańcy naszego miasta. Zobaczmy, jak dzisiejszy festyn, dzisiejsza impreza im się podobała. Jak Ci się dzisiaj podoba festyn?
Festyn, co prawda jestem pierwszy raz, chociaż już jest trzeci, ale podoba mi się naprawdę. Chociaż to jest dopiero początek, nie mam nic właśnie, nie zauważyłem żadnych wad.
Domyślam się, że czekasz w kolejce na loterię fantową.
Tak, ale już idę drugi raz, bo najpierw wygrałem chałwę i co prawda musiałem ją oddać, bo nie gustuję. I teraz drugi raz, może tym bardziej mi się poszczęści.
Oczekujesz, że co wygrasz?
Oczekuję, że wygram koszulkę z Piły. Co prawda założyłem ją moja przyjaciółka, ale z drugiej strony chcę dla niej wygrać. A dla siebie upatrzyłem takie puzzle z pieskiem. Bardzo ładny.
Nie, jak pani festyn dzisiejszy się podoba?
Podoba się bardzo, bo to już nie pierwszy raz. Bardzo ładnie.
Pani na każdym festynie była?
Byłam nad każdym. Tu blisko, na dobry cel idzie.
A korzystała już pani na przykład z loterii fantowej albo kupowała pani ciasto?
<laughs> Ciasto nie kupowałam, ale zaraz pójdę w kolejkę.
Nie mam, jak się panu dzisiejszy festyn podoba?
No bardzo fajnie, bardzo fajnie. Szczególnie, że można przyjść całą rodziną i Dzieci mają trochę zajęcia.
Dziękuję bardzo. Z nami jest proboszcz tutejszej parafii pod wezwaniem Matki Bożej Bolesnej, ksiądz Leszek Konieczny. Witam serdecznie.
Również bardzo serdecznie witam. Szczęść Boże.
Proszę księdza, festyn już po raz trzeci się odbywa. Ile czasu potrzebujecie, żeby go przygotować?
O festyn przygotowujemy około 3 miesięcy. Takie wstępne rozmowy, potem są takie uszczegółowienia, a potem już w zespołach niewielkich przygotowują. Przygotowanie to około 30-40 osób, które jest zaangażowanych w przygotowanie festynu.
W tamtym roku pieniądze z festynu były przeznaczone na witraże do kościoła, a na co będą przeznaczone tegoroczne?
Tegoroczne również na witraże. Dopiero mamy jeden witraż. Został tydzień temu wstawiony, już gotowy, bo do tej pory mieliśmy tylko projekty, a już mamy pierwszy witraż i może cieszyć, bo to jest witraż, który jest przy chrzcielnicy i przedstawia scenę, w której Jezus jest chrzczony w rzece Jordan.
A proszę mi powiedzieć, jakie atrakcje dzisiaj czekają na festynie na przybyłych?
Dzisiejszą atrakcją jest pewien quiz, który już jest w tej chwili. Są również, będzie pieczenie kiełbasy, można się zaopatrzyć w ciasto. Ciasto zostało przyniesione przez bardzo wielu parafian, chyba z 20 blach ciasta i można to ciasto się zaopatrzyć. To jest już tutaj w sprzedaży, ale do ogniska zapraszamy. Będzie malowanie twarzy, będzie również i jakieś zabawy, gry, zabawy dla dzieci.
A najbliższe plany rozwoju parafii?
Najbliższe plany to znów witraż, teraz tym razem będzie zrobiony nad głównym ołtarzem i też planujemy, prawdopodobnie może się to uda, jeżeli dostaniemy zgodę konserwatora, aby w najbliższym czasie do września zamontować nowe ogrzewanie kościoła ceramiczne, a więc nie będzie już tej czerwonej poświaty i będzie znacznie niżej, będzie rzeczywiście ocieplało w czasie zimnych dni.
Serdeczny Bóg zapłać za rozmowę.
Że chce dla mnie wciąż być kimś.
Bóg zapłać, szczęść Boże.
A ja uwierzyłem w miłość, potem przyjaźń. Przecież wierzyć żaden wstyd.
Ja takie pytanie mam, jakie ciasta dzisiaj można skosztować?
Najpyszniejsze ciasta świata, które są z okazji Dnia Mamy, bo to mamy pieką te ciasta, więc są najpyszniejsze, tak jak wszystkie mamy.
A jakie tutaj można kupić? Bo tu widzę jest drożdżowe, murzynek.
Proszę nie przeszkadzać mi w pracy i te pytania skierować tutaj do innej mamy.
Bardzo myśleć tutaj, żeby się nie pomylić.
<laughs> Drożdżowe, murzynek, sernik, jabłecznik, szarlotki, ciasto z rabarbarem przepyszne, z porzeczkami, cuda, cuda świata, takie jakie tworzą mamy, tak? Bo dzisiaj mamy Dzień Matki.
To jeszcze jakby pani mogła powiedzieć, w jakich cenach one są.
Kawałeczek ciasta kosztuje 3 zł i są ciasteczka pieczone też wspaniałe mamy, przez wspaniałe mamy po złotóweczce z pięknymi cytatami z Pisma Świętego.
To jak za takie pyszne ciasta na pewno niewygórowana cena. Dziękuję bardzo.
Kiedy będzie coś nie tak, to powiesz, dzwonię dziś i ciągle nic. Gdyby było coś nie tak,
Co można dzisiaj wygrać na loterii fantowej?
No każdy los wygrywa. Nie ma głównej wygranej. Każdy los jest wygraną.
A jakie fanty na przykład macie?
Piłki, piękne kolczyki, biżuterię damską ufundowała nam pani Joasia. Asia, jakie masz nazwisko? Jak? Pani Asia ufundowała nam przepiękną biżuterię własnej roboty. Można też przedmioty użytku domowego wygrać, piękne zabawki, puzzle, karty do gry, również, co my tu mamy, szklanki, no mnóstwo rzeczy i książki też.
Ile w sumie macie fantów?
380.
I w jakiej cenie jest los na loterię?
Jeden los 3 złote.
I ciągle nic. Gdyby było coś nie tak, ja jestem. Kiedy pójdzie coś nie tak, ja będę dzwonię dziś. Dlaczego nic? Gdyby było coś nie tak, kiedy pójdzie coś nie tak, dzwonię dziś.
Z nami jest burmistrz Pyrzyc pan Jerzy Marek Olech oraz ksiądz proboszcz w sąsiedniej parafii pod wezwaniem świętego Ottona ksiądz Zbigniew Rakiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie, szczęść Boże.
Pierwsze pytanie do księdza proboszcza, ponieważ festyn jest imienia świętego Ottona, a zbliża się odpust, który organizuje m.in. parafia, której ksiądz jest proboszczem.
No, święto to nie jest własnością naszej parafii, tylko jest własnością miasta, jest w herbie. To już w ogóle jest, że tak powiem, wszystkich nas dotyczy, jest własnością wszystkich Pyrzyczan, jeśli to tak dobrze brzmi. Natomiast to, co się zbliża za tydzień, kiedy zapraszamy zresztą wszystkich Pyrzyczan na uroczystości do Studzienki na 17, a na 18 do nas na mszę świętą, jest nie tyle związane z dniem odpustu imienia świętego Ottona, ile z datą i z rocznicą, że właśnie na początku czerwca 1124 roku, chyba się nie mylę, miało miejsce to zdarzenie, to znaczy chrzest tych mieszkańców Pyrzyczan. I my za tydzień <clears throat> o tej porze właśnie rozpoczniemy o 17 przy Studzience taki montaż słowno-muzyczny i takie przyrzeczenie, odnowienie przyrzeczeń i mszę świętą jako pamiątkę tego zdarzenia, które Spowodowało, że chrześcijaństwo właśnie wtedy zaistniało, że tak powiem, na tych ziemiach i w Pyrzycach, kiedy Otton tutaj ze swoją misją dotarł. Natomiast samo wspomnienie takie związane z imieniem świętego Ottona jest na początku lipca. To jest jakby co innego. To wydarzenie za tydzień będzie pamiątką tamtego wydarzenia. Nie osoby tylko świętego Ottona, ale całego zdarzenia chrztu Pyrzyczan.
A co o 17 będziemy mogli zobaczyć koło studzienki?
Co będziemy przy studzience mogli zobaczyć? Zdaje się, że z tego, co się orientuję, prosiłem o to młodzież, żeby przygotowali z księdzem Markiem taką inscenizację jakby, no pokazującą, jak to mniej więcej mogło być, bo to będzie atrakcyjne dla nas wszystkich, dla uczestników. Tam się zbierzemy. Tam zaprosiliśmy też, przynajmniej z terenu naszej parafii, zaprosiliśmy wszystkich rodziców i dzieci, które w zeszłym roku były ochrzczone, z całego roku. To jest około 100 rodzin, bo około 100 parę dzieci rocznie jest u nas chrzczonych. I prosimy, żeby oni przyszli ze świecami tymi chrzcielnymi. Zapalimy świecę i odnowimy chrzest jako upamiętnienie tamtego chrztu Ottona i na ich chrztu tych dzieci, które były w ostatnim roku ochrzczone. I tam będziemy tak pewno z jakieś 20 minut przy studzience odnowimy te przyrzeczenia. Przejdziemy w takiej nieformalnej procesji do kościoła i o 18 będzie też uroczysta wieczorna msza święta. I to tyle.
A jak miasto Pyrzyce włącza się w kult świętego Ottona?
Może cała gmina, ponieważ również 2 czerwca odbędzie się pielgrzymka strażaków do źródełka w Brzesku i później pod oczywiście przewodnictwem księdza arcybiskupa Andrzeja Dzięgi.
Sprzyja.
I później ksiądz arcybiskup również będzie uczestniczył w tym wydarzeniu pod Studzienką, prawda, księże proboszczu?
Tak, sądzę, że tak. Tak przynajmniej jest zapowiedziana ta obecność. To nieraz tam się coś z przeszłości wiem, że zdarzało, że nie zawsze mógł być, ale taki w programie takie zamiary są.
Tak,
Że pewno jak nie on, to jego zastępca, ale na pewno ktoś będzie.
ja mam potwierdzenie, że będzie ksiądz arcybiskup właśnie sam, osobiście, także będzie również uczestniczył i w Brzesku, i w Pyrzycach. A jak gmina, jak miasto? Tak jak ksiądz proboszcz powiedział, jesteśmy bardzo przychylni. Jeżeli możemy coś organizacyjnie, to zawsze pomagamy. A już to merytoryczne przygotowanie to uważam, że należy właśnie do kościoła, który bardzo dobrze to robi.
No ale z racji na to jednak, że to jest jednak no nie rzeczą obojętną nawet i dla miasta, bo jednak jest w herbie święty Otton i to jest taka historia, której przecież fakty, nie da się faktów obalić, więc tutaj miasto ma też, myślę, wszelkie dobre intencje ku temu, żeby wspierać i w tym roku no to nie będziemy robili aż takiej wielkiej może uroczystości, bo to trudno każdego roku robić aż mocno, jakoś tak rozległe uroczystości, ale na pewno Za 2 lata, kiedy będzie tam równa rocznica 890 lat, to postaramy się zrobić to jeszcze bardziej okazale, bez wątpienia.
Ksiądz proboszcz jest tak doskonałym organizatorem, że naprawdę wiem, że zrobimy to wspólnie i na pewno będzie to duże wydarzenie dla wszystkich Pyrzyczan, bo jest to już taka okrągła rocznica.
Serdeczny Bóg zapłać za rozmowę. Naszymi gośćmi byli ksiądz proboszcz Zbigniew Rakiej oraz burmistrz Pyrzyc pan Jerzy Marek Olech.
Dziękuję.
Dziękuję.